No, przypłynęły tutaj to prawie do mnie, do ręki, a ja nie mam im co dać. Zjadły tą twoją bułkę z cynamonem. No nie całą, no trochę ja zjadłem. No, a teraz nie mam im co dać, no. No mam ciasta troszeczkę, zobaczymy. O! O! O, rzuciłem im tu. No. No. No, a te małe coś dziobną. <laughs> Dziobną coś. <laughs> O, o, dept. Patrz, no przyszła do mnie i co? I co ja ci mam dać, no? Z ręki mi weźmiesz? Masz. No masz, no masz, no masz. No, no co chcesz? No nie mam ci co dać, kochana, no. Dziabnęła mnie po palcach troszeczkę, no ale... No cóż ja ci dać? No nie dam ci nic więcej. No. Mam ino kukurydzę, kochany, no. Widzisz, że mam kukurydzę, no. No nie mam więcej, no. Moje ty maleństwo, no. Widzisz, jakie ładne, ale ładne żeście są, no. Będziecie w telewizji, no kukurydza tu leży, zobacz, a wy nie chcecie jeść. No za maluchy, co? No nie mam płatków. Płatki w aucie zostały. Chlebka nie ma, no. No musisz jakoś tak pomalutku dać, no. Może jakieś takie... Poczekaj, bo tu mam ciasto, wiesz? Może ci, kochana, takie małe kuleczki będę lepił, co? O, dla tych małych. O, no, spróbuj. Że będą jadły takie coś malusie, no. No nie mam ci co dać, no kochana, no nie mam, no. No nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, no, no masz. O, może będą dziabać, co? Będą dziabać? No, wiem, że się domagał, żebym im dał jeść, no ale cóż ja, jak ja nie mam co dać? No nie mam co dać, no. Będą jadły takie, no. Chciałbym, żeby se wzięły, złapały, ale one nie chcą jeść. O, widzisz, no nie mam nic więcej, no nie, nie mam. No nie, no to przecież tyś do mnie przypłynęła, nie ja do ciebie, to czemu ty mnie atakujesz? No nie mam co dać więcej, no. O, widzisz, jadły se troszeczkę, no. Ty mnie atakujesz, a przecież tyś do mnie przyszła. O, o, tam masz, tam. Tu, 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 tu. Wiesz? No. Nie atakuj mnie, no przecież ja nie chcę nikomu krzywdy zrobić. Przecież daję wam jeść, o. O, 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 tam do wody dałem, wiesz? No. O. O. No. No i wcinajcie sobie, no. No nie mam owsianeczki. Pojedz sobie tak z brzegu. O. No, przypłynęły teraz tutaj zaraz z lewej strony do mnie, no i co? No.
I maluchy nie mają. Owsianka by pływała, to by zjadły. Ale tak. No. No. Nie przejmuj się, wcinaj się, no. Maluchom byś urwał, to z dziobka do dziobka nie umiesz dać, co? Nie dasz rady, no. No widzisz, no to ja ci nic nie pomogę. No. Nic ci nie pomogę. Do wody ci rzucą, ale ty nie chcesz, no. O, aha, aha, aha. O, aha, aha, aha. No. No. Ale se Halincia obejrzy serialek z wami <laughs> w ekran dziobnął mi dziobem. No to jest dopiero. Po ręce mi poskubał już. A? O, depto, depto. O, depto i wzbudzą, żeby do góry wypłynęło, a małe wtedy dziobią, wiesz? No, tak to wygląda, no. No, po to depto, tak. Fajnie i dziobem tam po tym, żeby, o, żeby te, co ja rzucam, żeby mu do góry i te małe, żeby se mogły zjeść. No. No. Na pół metra są koło ode mnie. <laughs> No i szyją wyciągnie i mnie ciap. To są takie mądralice. I ciap, i mnie ciap, i mnie ciap, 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 ciap. Tutaj, tutaj dałem. No nie mam tak do ręki ci dać, no. Tu jest pod koron. No, widzisz, no co ty? No nie, już nie wygłupię się, no już się nie wygłupiej, dobra, bo nie mam ci co dać, no. Nie wygłupiej się, bo ci nie mam co dać. A ty mnie chcesz zjeść, no. Halincia się wystraszy ciebie przez to, wiesz? <laughs> No, nie mam, nie mam. Już puściutko, puściutko, nie ma nic, kocham. Wszystkoś mi zjadł. No już przestań, przestań już. Dobra, już odpływaj. Już, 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 ty. Co ci nie pasuje coś? Myślisz, że mam dla ciebie, no mam w aucie owsianeczkę, dam wam później. A teraz to już się tak zmanierował, że ja nie wiem. Będziesz mnie atakował, ty. No. Tam do wody dałem. No. No, tak. <laughs> Bardzo dobrze. Elegancko. I no mnie nie atakuj, wiesz? Nie wolno cię mnie atakować, bo nie dostaniesz nic na drugi raz. Tak.
Ta la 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 la. La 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 la. No. Serial kończymy. <laughs> Odpływacie, czy żeście już tu... No ja wam tutaj tyle narobiłem, a wy co? Narzucałem. O, jak to ci specjalnie będzie dziobem, żeby to do góry poszło i te małe, żeby se dziobnęły. No. No ale ja już nie mam ci co dać. Przykro mi. No, nie mam, nie mam, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, kochany, nic. No, przykro, no nie ma. Rzuciłem tam kukurydzę i tu masz, o widzisz, leży. No, leży kukurydza, no widzisz. I no powiedział, to już zbierasz kukurydzkę, nie? No. No. O, a to ziemię jesz, ziemię. A tam jest też kukurydza. O, o, o. A specjalnie, żeby młodym tam rzucić, one coś tam zawsze coś tam zjedzą, no. No, uczy je, jak mają dziobać sobie. A, o, o. A ja tam tyle dobrego rzuciłem. No i no one jeszcze nie bardzo, no żeby owsianeczka, to o, jak depto, żeby o, depto specjalnie, żeby to, co jest na dnie, żeby do góry poleciało. No. Jak do góry wypłynie, no to te małe se dziobną. No, takie są deptacze. A ten mnie atakował i atakował. No ale ja już nie mam nic. Dałbym ci, ale już koniec. No, możecie już płynąć. Jak będę przy aucie, to dopiero podpłyńcie, to mam tam owsianeczkę. A tak to sobie już odpływajcie, dobra? No i nie hałasujcie tutaj mi. Będzie mnie atakował, no. No i dziabnął mnie, ale nie uszczypał. I no tak mnie, bo no, ale to depto, bo wie, że tam jest karma na spodzie. No, o i dziobem, i dziobem, i depto, i dziobem, i depto, żeby to do góry wyszło. O, wyszły se na brzeg. No i teraz mam kumpli na brzegu i kaczki, <laughs> i łabędzie. I dobrze wam będzie, co? O, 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 ale to nie jest żyłeczka, nie? Nie chyba. To jest taki ten, no. Takie szpece. Wcale się mnie nie boją jeszcze, kumpel. Nie, kumpel? Tyś taki wielki, że hej. No. Tak, kumpel, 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 kumpelowaty, kumplowaty, kumpelowaty. Hehehe. Rzuciłem im jeszcze troszkę kukurydzy. Może te małe zeżrą jakąś kukurydzkę. No, no dziobnijcie se.
No będzie dziabał ten mały kukurydzę, czy nie będzie dziabał? No nie chcę dziabać kukurydzy. Za duże czy co. Ale se siadł na brzegu i se siedzi fajnie. O, stary wcino, a małe nie chcę. Kukurydza za dużo. Aha, już małe, a się pucuje. Jak się to pucuje. <laughs> Na brzegu se siadł, tak jak tata. O, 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 o. O. Zjadł kukurydzę. No. Je ten mały kukurydzę. <laughs> Ścinają kukurydzę? No nie, jeszcze nie jedzą. No nie. O, chyba zjadł jeden kukurydzę. Malusie. Włażą na brzeg. Elegancko. No. Nie. Wcinajcie, kochany, wcinajcie. No. A kaczor tu po brzegu chodzi z tyłu. Za mną, za drzewem i... <laughs> No i dobrze. <laughs> I dobrze. No ale się napatrzysz, Halinciu, co? Takie małe kulkowate. Ale już kukurydza jeszcze chyba za dużo dla nich. Bo widzę, że... No, zaatakuje? O, o, wziął, ale wyczepuje, nie zje, nie zje. Nie zje, za duże dla nich. Takie jakoś muszka, owadek, to tak. No i może ta owsianeczka. No, żebym se zapomniał. Ale może przy aucie jak pójdę, to będą, to im dam. No. No zabierę se znowu całe kilo owsianki już będę nosił ze sobą. No. No to na razie, no bo już ile będę kręcił was. Odpływocie, na brzeg wyszedł i się tu zagościły na stałe i erzy mi aż braknie. No to hej wam. No nie?